Szybko, szybko, jeszcze szybciej. To świat, w którym żyjemy i wydaje nam się, że tak musi być. W czasach różnych zakazów covidowych znowu niepokój i napięcie. Cenę, jaką większość osób zapłaci za takie życie, to stres, nerwice, psychiczne zmiany w mózgu. Dzisiaj nie będę omawiał podłoża psychologicznego, ani namawiał do porzucenia psychotropów, jeżeli ktoś je bierze. Dzisiaj zaproponuję kilka sposobów, by spróbować, czy w jakimś stopniu możemy wpłynąć na swój organizm. Rozpocznę od mieszanek uspokajających. Jak zwykle na wstępie oświadczenie, że przedstawione poniżej propozycje nie są poradą medyczną i ewentualne skorzystanie z nich należy skonsultować z lekarzem. Skład mieszanki numer jeden to szyszki chmielu pięćdziesiąt gram, kwiat lawendy pięćdziesiąt gram, liść mięty sto gram, liść melisy sto gram. Wszystko połączyć i dokładnie wymieszać. Napar, czyli jedną łyżeczkę mieszanki wsypujemy do szklanki, zalewamy wrzącą wodą, następnie przykrywamy i pozostawiamy do ostudzenia. Pić dwa razy dziennie. Działa również w kierunku, gdy z powodów nerwicy mamy problem z układem trawienia. Mieszanka numer dwa. Szyszki chmielu pięćdziesiąt gram, liść melisy pięćdziesiąt gram, kozłek lekarski korzeń pięćdziesiąt gram. Stosować tak samo jak w przepisie numer jeden. Mieszanka numer trzy. Korzeń kozłka pięćdziesiąt gram, liść melisy pięćdziesiąt gram, kwiat głogu pięćdziesiąt gram. Zrobić napar z jednej łyżki mieszanki, którą wsypujemy do szklanki, zalewamy wrzącą wodą, przykrywamy, pozostawiamy na dwadzieścia minut i również pijemy dwa razy dziennie. Ta mieszanka znakomicie również wpływa na pracę serca. Mieszanka numer cztery. Kwiat lawendy pięćdziesiąt gram, liść melisy pięćdziesiąt gram, ziele serdecznika pięćdziesiąt gram, liść bobrka pięćdziesiąt gram. Zioła dokładnie wymieszać, wsypać łyżkę stołową mieszanki do naczynia emaliowanego, zalać szklanką zimnej wody i podgrzewać do zagotowania. Następnie na małym ogniu gotujemy dwie trzy minuty. Przykrywamy, pozostawiamy do ostygnięcia i pijemy rano i wieczorem po połowie szklanki wywaru. Wielu osobom skutecznie pomogą naturalne olejki eteryczne.
Z olejków eterycznych polecam olejek pomarańczowy, rozmarynowy, z mięty pieprzowej, sosnowy lub tymiankowy. Można kilka kropli wkropić na ciepłą wodę w celach inhalacji lub dodać kilkanaście kropli podczas kąpieli w wannie. Należy jednak pamiętać, by kąpiel nie była zbyt gorąca, bo wtedy zamiast wyciszenia bardzo pobudzamy układ krwionośny, a tym samym cały organizm. Również bardzo dobrze i szybko działają nalewki. Najlepiej wykonać je samemu, zalewając podane wcześniej mieszanki czterdziestoprocentowym alkoholem. Na pół litra alkoholu wystarczy sto gram mieszanki. Macerować trzy cztery tygodnie, przecedzić i pić po łyżce wyciągu dwa trzy razy dziennie, dodając do jednej drugiej szklanki letniej wody. Składniki szybko przenikają do krwiobiegu i należy pamiętać, że mogą działać nasennie, więc nie zażywamy, gdy musimy być skoncentrowani, na przykład podczas prowadzenia samochodu. Z apiterapii należy wspomnieć o miodzie gryczanym, który znakomicie działa na serce i układ krwionośny. Gdy do niego dodamy kilka kropli olejków wymienionych wyżej, żadna krzywda nam się nie stanie, a czasami efekty pozytywne są wręcz zdumiewające. Należy jednak pamiętać, by rozpoczywać zażywanie od bardzo małych dawek. Chodzi o sprawdzenie, czy nie mamy uczulenia na składniki zawarte w miodzie. Dobowo nie przekraczamy trzech dawek po łyżce stołowej. Do dowolnego rodzaju miodu również można dodać sproszkowane zioła wymienione w mieszankach jeden do czterech. Porcje będą następujące. Jedną łyżkę mieszanki połączyć z czterema łyżkami miodu. Dokładnie wymieszać i zażywać małą łyżeczkę mikstury dwa trzy razy dziennie, popijając letnią wodą. Właśnie mamy okres kwitnienia głogu, więc zachęcam również do aktywnego ruchu na świeżym powietrzu i poszukiwań tego cudownego kwiecia i liści. A po zbiorach i wysuszeniu wystarczy dodawać szczyptę przy zaparzaniu herbaty. Bardzo dobrą formą odprężenia jest klawiterapia, która dodatkowo likwiduje napięcia mięśni i odblokowuje system nerwowy i krwionośny. Nagranie o klawiterapii opublikowałem ponad rok temu, a link będzie w opisie pod tym filmikiem i na końcu nagrania. Jego tytuł brzmi Klawiterapia – wzmocnienie organizmu przez stymulację. Mimo że temat jest nieco odmienny, to wskazówki tam zawarte będą bardzo pomocne i w tym przypadku.
Temat napięć nerwicowych i działań uspokajających jest bardzo obszerny i indywidualny, więc chciałbym zaznaczyć, że zanim sięgniemy po psychotropy, warto poszukać sposobów na własny organizm i na siebie, bo każdy z nas jest inny genetycznie, ma inne problemy życiowe i emocjonalne. Tylko poszukiwania i próby, co działa w naszym przypadku, pozwolą nam wrócić do stabilizacji emocjonalnej. Na koniec dodam, że najsilniej działającym ziółkiem uspokajającym, antystresowym i przeciwdepresyjnym jest dziurawiec. Należy jednak umiejętnie zrobić z niego miksturę i zażywać ostrożnie, ponieważ w lato jest fotouczulający. Jeżeli ktoś chce poznać zasady bezpiecznego stosowania dziurawca i przepisy antydepresyjne na bazie dziurawca, proszę o kontakt mailowy. Adres również jest w opisie. To tyle na dzisiaj. Życzę pozytywnych efektów działania mikstur, które przedstawiłem, i do usłyszenia w następnym nagraniu.